Dzień dobry. A dzisiaj taka garść faktów i mitów dotyczących zdrowia. Ja wiem, że miał być dzisiaj odcinek z porównania rowerów. Czym się różni rower typu szosa Endurance Allroad od przełajówki. No ale nagrałem już ten odcinek i tak stwierdzam, że nie wyszedł on tak, jakbym chciał. Nie jest to taki efekt, którego oczekiwałem. Dlatego prawdopodobnie tamten odcinek nagram jeszcze raz. Natomiast dzisiaj wlatuje to. Możliwe, że już kiedyś o tym wspominałem. Możliwe, że już kiedyś nagrywałem podobny odcinek o podobnej tematyce. Jednakże no, trzeba się powtarzać czasami, żeby coś utrwalić i zapamiętać. Także zapraszam do oglądania. Po pierwsze, sport. Chodzi o to, żeby w ogóle się ruszać. Żeby nie siedzieć cały dzień w domu przed kanapą z telewizorem w kapciuszkach, z herbatką i ojej, jak mi dobrze. Tylko nawet, kurczę, wyjść na taki spacer zimą. To też jest coś. Trzeba wychodzić czasem ze swojej strefy komfortu. Żeby właśnie organizm dostawał różne bodźce z otoczenia, do których mógłby się adoptować. Także jakakolwiek aktywność fizyczna będzie tutaj jak najbardziej wskazana. No i teraz taki trochę fakt, trochę mit, ale wytłumaczcie mi, jak to jest z tymi zimnymi prysznicami. No bo z jednej strony nie jest to wskazane, ponieważ różnica temperatur, ten szok termiczny i tak dalej, no ale z drugiej strony to oczyszcza krew z toksyn, a także sprawia, że skóra staje się bardziej jędrna, sprężysta i zapobiega starzeniu się. No a także hartuje nasz organizm, dzięki czemu jesteśmy bardziej odporni i więcej patogenów musiałoby nas zaatakować, żebyśmy zachorowali. No i do takich sposobów hartowania się wcale naprawdę nie jest złe takie spacery po śniegu boso, pod jednym warunkiem. Reszta ciała musi być dobrze ciepło ubrana. No i też nie mogą te spacery być zbyt długie, tylko powiedzmy pół minuty, minutę, nie dłużej. Zresztą gdyby to ode mnie zależało, to ja bym się jeszcze bardziej spróbował zahartować, już do takiego stopnia, żeby nawet kurde i w kąpielówkach na śnieg wyszedł. I aniołki robił, no tylko że <laughs> trochę głupio byłoby tak wyjść przed blok w kąpielówkach, kurde, no i jeszcze na plac zabaw, o. No tylko pamiętajcie, że hartowanie się nie polega na tym, że o, nie założyłem sobie na przykład dzisiaj kurtki, no jest zimno, ale co tam, pohartuję się, pomardzę trochę, no to nie, no tak to nie działa. Ale chodzi o to, żeby wasz organizm po prostu był bardziej odporny do pracy w różnych warunkach pogodowych. No żeby nie było takiego czegoś właśnie, no, bo przetrwają tylko najlepsi, o. Nie będę teraz się rozwijał, rozpowiadał. No ale tak jak mówiłem, takie przegrzewanie się wcale nie jest zdrowe. Założyłem na siebie, kurde, milion warstw. No znaczy warto się ubierać na cebulkę, ale no kurde, kożuch, kurde, nauszniki, kurde, a jest raptem 0 stopni. No i właśnie i tak spocimy i tym bardziej się przeziębimy. I właśnie to tacy ludzie, którzy właśnie tak się grubo ubierają, właśnie to oni najczęściej katarzą.
I się przeziębiają. Także no warto mieć to na uwadze. No słuchajcie, sen, jak to dojść o zdrowy sen, no. Czasami też ja pewne błędy popełniam, ale mogę wam powiedzieć, co faktycznie byłoby taką wskazówką, która by jednak poprawiała jakość naszego snu. Ponieważ ogólnie temat snu jest bardzo ważny, nie wolno nie dosypiać. Trzeba, słuchajcie, te minimum 8 godzin spać na dobę. Jak śpimy mniej, to jest źle. No to też jest taki trochę mit. Wiadomo, że te 8 godzin przysłowiowe, no ale tu chodzi o to, żeby nasze ciało dobrze się zregenerowało. I pozbyło się tych wszystkich toksyn i nasze mięśnie odpoczęły też. I głowa. Ja czasami przyłapałem się o tym, że za dużo po prostu myślę i martwię się na zapas przed snem, co utrudnia nam zaśnięcie, dlatego no w pewnym momencie tak już jest ta bariera, której człowiek w ogóle już przestaje o czymkolwiek myśleć, a jak dalej myśli, to tak sam się pobudza, nakręca. No ale jednak warto się trochę wyciszyć czasami. Nie wiem, kurde, może jakąś melisę sobie zaparzyć czy coś. No ale właśnie, nakręca i wyciszyć, tak? Słuchajcie, jeśli panują dookoła nas jakieś dźwięki, no to kurde, spróbujmy założyć na te zatyczki do uszu, ponieważ każdy taki dźwięk, mimo że już go przestajemy słyszeć w pewnym momencie, to jednak on cały czas gdzieś tam jest i nasz mózg musi poświęcać dodatkową pracę, żeby próbować go jakby zniwelować. I jakość tego snu faktycznie będzie płytsza, no. Warto jednak zadbać o cichy i spokojny sen. No bo akurat problem wybudzenia się to im nie dotyczy w nocy, ale no często to tak jest, że po prostu przekręca się na drugi bok i ponownie zasnę. No to jakiegoś problemu nie ma, ale nawet jeśli by się zdarzyło, że nie, to teraz wam powiem, czego absolutnie pod żadnym pozorem nie robić wtedy. Dobrze. Warto obniżyć temperaturę tak ze 2 stopnie, jak idziemy spać. Przykro mi bardzo, ale ja nie jestem w stanie spać w tej samej temperaturze, której funkcjonowałem w ciągu dnia. Więc jak na przykład w ciągu dnia było 20 stopni, to ja sobie schłodzę do 18. Jak było 22 stopnie, to schłodzę do 20. Nawet dzisiaj pomimo minus 11 stopni, to ja miałem to okno jednak trochę rozszczelnione. I tutaj mam kocem zastawione drzwi, no bo się rodzice denerwują, no. Bo wychładzasz nam mieszkanie! O grzyba zaraz będziesz miał. Powiedzcie, czy to jest naprawdę prawda? No bo jednak moim zdaniem to oni źle funkcjonują, bo oni tak, no nie dość, że mają te kaloryfery włączone, to dogrzewają się, to tym bardziej, no jak wyjdą potem na takie zimno, to... Zresztą to powietrze też jest takie suche, takie aż głowa boli, takie duszno jest po prostu, jak się kaloryfery włączy, to jeszcze kurde te okna nie dość, że są super zaszczelnione, to jeszcze tak kocem, ciach, a co tam, rolety, a bo ciepło musi być, jeszcze kurde kocami się dogrzewajmy, kurde i co jeszcze? No ja tego nie rozumiem, ale moim zdaniem to grzyb na ścianie nie będzie od ochłodzenia, tylko raczej jeśli będzie zbyt wilgotno, a jednak czasami warto przewietrzyć w pokoju. No i ja mówię, no ja muszę mieć na noc okno uchylone, bo kurde duchota będzie aż tylko. Słuchajcie, przed snem światło niebieskie, telefon, kurde. Nie wolno oglądać, kurde, tych głupich TikToków, bo to No i tam jest z milion tych różnych rolek, jak i nie więcej. No i co? No i spędzamy jak najwięcej czasu, żeby kurde jednak obejrzeć te bezwartościowe filmiki i nakręcać nasz umysł, kurde. No i jak tutaj spokojnie zasnąć? No nie, tak nie może być. Akurat o zasypianiu w różnych godzinach, typu na przykład w tygodniu o 21, w weekendy, a co tam, do 23, do północy sobie nie śpimy, kurde, odsypiajmy do południa. Że to wcale nie jest zdrowe, tak nie powinno działać, no ale teraz mogę wam też przytoczyć taką śmieszną sytuację, no bo ja w wakacje również lubiłem sobie wcześniej iść spać, tak powiedzmy 21, powiedzmy 22 max, kiedy akurat nie było towarzystwa, bo tak to żeśmy po prostu na plaży kiedyś chodzili, no stare dobre czasy, no może nie wiem, czy to jeszcze powróci. No i kurde, no moja siostra dużo później chodziła spać, a byliśmy w tym samym pokoju, bo ten domek nie jest zbyt duży. No i kurde, ja sobie śpię, śni mi się, że jestem w lesie i nagle takie światło, ciach, się zbliża do mnie, kurde. A to tylko moja siostra z latarką do telefonu wstawała. No także wracając, jest zima, musi być zimno, ja sobie nie wyobrażam tu kurde kaloryferów włączyć, odkręcić, absolutnie. Jeszcze kurde, nie wiem, że to kosztuje dużo. No ale dobra, no powiedzmy, że jednak się wybudzimy w nocy, czego nie powinniśmy robić. I teoretycznie sprawdzać godziny. Faktycznie, jak mi zostało powiedzmy 2 godziny snu, mniej niż 2 godziny snu, bo ja jednak patrzę, no nie, ja mam aż 4 zegary, no to kurde jednak tak sobie myślę, że już się po prostu nie opłaca dalej iść spać i nasz mózg już po prostu, no głowa powoduje, że jednak już nie zaśniemy, bo się po prostu nie opłaca, że mam za dużo do zrobienia w ciągu dnia. Jak jest tak koło pierwszej, drugiej, no to na spokojnie jeszcze z tym problemu nie będzie, no ale najgorsze co możemy zrobić to na telefonie sobie sprawdzić tą godzinę. No i kurde, no ja nie wiem. Jak czytałem ten artykuł, to aż mnie zaszokowało. O zgrozo, kurde, jak można? Inaczej. Cały dzień spędzacie na tych komórkach. Siedzicie sobie, oglądacie filmiki od rana do nocy. No, a czemu by nie? To jeszcze, kurde, w nocy używacie telefonu? Przeglądacie social media? Powiedzcie mi, co wy macie takiego na tym telefonie, że aż tak bardzo musicie koniecznie w nocy sprawdzić jeszcze tą komórkę, no. Aż takie FOMO, że coś was omija? No to was ominie, kurde, no co takiego musi być, żeby to nie mogło poczekać do następnego dnia? A jeszcze, kurde, bardzo niezdrowe jest telefon trzymać pod poduszką. No kurde, albo gdzieś tuż pod ręką, kurde, przy samej głowie, no nie. Ja mam telefon tak gdzieś pacjenta na podłodze albo po prostu na półce. Daleko od łóżka. I on tam faktycznie leży wyciszony. Albo nawet i wyłączony. Żeby po prostu... Ja mam w ogóle cały czas, powiem wam, wyłączone powiadomienia na przykład z Messengera, ponieważ to ja ustalam, kiedy ja chcę sobie sprawdzić, a nie telefon musi mi nakręcić to. Także to, że czasami nie będę odczytywał i odpisywał tych wiadomości na bieżąco, no to Nic na to nie poradzę. Ale tak, zasypianie z telefonem pod poduszką albo przy samej głowie to naprawdę nie jest zdrowy pomysł. To samo w sumie można byłoby powiedzieć dla mężczyzn, nie wiem, jak to dla kobiet jest, trzymać powiedzmy telefon gdzieś kurde tu, w przedniej kieszeni i właśnie w tych miejscach blisko. No nie jest to zdrowe. No i też krew mnie zalewa, jak patrzę na te osoby, co pierwsze co wstaną rano, to też o, od razu ten telefon, kurde. Ale tutaj problem może również leżeć w tym, jak działają właśnie takie serwisy społecznościowe. Słuchajcie, chodzi o to, żeby jak najdłużej przykuć waszą uwagę i po prostu taki Facebook często też, albo Instagram, zaśmieca bezwartościowymi treściami. Chodzi tylko o to, żeby jak najdłużej, kurde, spędzić i to scrollować. Złapcie się czasem na tym, ile czasu na tym spędzacie. Na samym bezmyślnym scrollowaniu i czytaniu bezwartościowych pierdół. Ja wam powiem tak. Jeśli się wybudzę w nocy i próbuję zasnąć i faktycznie nie mogę, no to co ja robię? No to otwieram sobie książkę i czytam. No i zazwyczaj potem i tak dopiero gdzieś koło 7 tak rano zasnę sobie. No ale tak, no najpierw to jest pierwsza rzecz, to książka i dopiero może potem faktycznie coś tam, jakiś post dodam ciekawy na grupie albo nawet, kurde, wiecie co nawet zrobiłem któregoś razu, włączyłem sobie laptopa i kurde pracę licencjacką, kurde, kontynuowałem pisanie, no bardzo teraz trzeba na tym się skupić, nie? I jeszcze tak temat na osobny odcinek, który chciałbym z kolegą nagrać, to kurde, fakty i mity na temat kawy, no nie? Czy picie kawy jest zdrowe i tak dalej. Ale to będzie właśnie, już mówię, na osobny odcinek. Na ten odcinek już chyba byłoby wszystko na dzisiaj. Najwyżej jak mi coś jeszcze przypomni, to będzie druga część. Tak, także dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo. Do widzenia.